Witam serdecznie, kochani. Witam po wczorajszej dramaturgii strasznej. No było źle. Cóż tu dużo mówić, mam nadzieję, że dzisiaj gameplay, czy jak to tam nazwać, będzie przyjemniejsze. Tego sobie życzę, tego oczywiście wam życzę. Ale właśnie ja przepraszałem za to, że, że taki, że tyle negatywnych emocji i że psycha mi siadła, ale chyba chodzi o to też tutaj w tym kanale, żeby odzwierciedlić te rzeczywiste emocje, jakie mają miejsce przy graniu w tą grę. Nie tylko te pozytywne momenty związane gdzieś tam z sukcesami, czy gdzieś fajnym skillem. Łamią nas nieodzownie niestety spotkania niektóre i nasza psycha leży i chcemy być po prostu prawdziwi w tym wszystkim. Mam nadzieję, że uszanujecie to i że nie ograniczamy się w żaden sposób. Ja rozumiem, że może przyjemniej się ogląda, jeśli ktoś niszczy, miecie każdych rywali, ale no, większość z nas nie jest na takim poziomie i chodzi o to, żebyście się też utożsamili i zobaczyli, że każdego to dotyka. Także dziękuję za ten wywód, który mogłem tutaj sobie właśnie wprowadzić. A cóż, w tym odcinku doznamy na pewno odrodzenia zespołu. Mam nadzieję, że tak będzie. Oczywiście od, odbierzemy ewolucję Ferland Mendy'ego, bo została skończona i zobaczymy, czy uda się wrzucić go w drugą. A co dalej będzie, to się okaże. Zapraszam do oglądania. Oczywiście, jak, jak zapowiadałem, odbier- odbierzemy ewolucję. Ferland Mendy dostaje dwa playstyle, no, i wahadłowego z dwoma plusami i kontrolę tempa. E, kontrolę tempa i podania. No to już jest sympatyczna karta. I teraz zasadnicza sprawa. Czy możemy go wrzucić w drugą ewolucję związaną z obroną? To nie wiem, czy do tego, do tego. I może, może wejść i tu będzie miał haczyk, tak? Tempo nie, ale pozycję S O, proszę. Refleks, no nie, zwinność plus jeden, opanowanie plus jeden. Ślizgi, przechwyty plus cztery, obrońca z plusem, fizyczność plus jeden, celność główek plus dziesięć, proszę. A, no wojownik, przechwyty złote, ślizgi, odbiór tradycyjny, orientacja. No wiadomo, no to by mogło to, ta karta lepiej wyglądać jeszcze. No ale będziemy mieć tu alternatywną pozy- alternatywną pozycję na S O, co raczej nie będziemy z tego korzystać, bo mamy do osiemdziesiąt, ale dobrze, dobrze wiedzieć. No te statystyki będą wyglądały przesympatycznie. No i te playstyle, tak? Dojdzie wślizg i biceps. Myślę, że karta godna na pewno uwagi. Robimy tą ewolucję Ferland Mendy. Witamy serdecznie na kolejnej ścieżce rozwoju. Mam nadzieję, no nie no, z tymi playstylami on musi być dobry. On musi, będzie miał przechwyty, powinien odbierać lepiej piłkę. Tu ma cztery playstyle, dojdą mu trzy. Mianowicie, jak już wspominałem, ślizgi, wojownik i przechwyty złote. Także trzeście się przeciwnicy, bo idzie rzeźnik.
Yy, no dobra, tutaj coś się pojawiło nowego. Mamy, oczywiście ją otworzymy, mieszaną kampanię. Dlaczego by znów nie spróbować naszego szczęścia? Czy tutaj player picki? Może już nie dzisiaj. Mm, Lukaku, Mane, Banini, to wszystko było. Ljungberg, Gakpo, Pires. Okej. Czy tu się pojawiło jeszcze coś? O cholera, jest to znów. No i tą paczkę będzie trzeba otworzyć. Tu się pojawiło znowu, jest osiemdziesiąt plus. A czy jakiś zawodnik nowy? Wissa. Okej, Wissa. No dobra, coś tu jest. Pan Wissa. Ile? Skład osiem pięć osiem trzy. No dobra, nie wiem, nie wiem w ogóle, czy to dobra karta jest, szczerze mówiąc, ale no będziemy mieć to na uwadze. No dobrze. Czy to jest powtarzalne? Jedno, jeden raz, więc tylko raz możemy to zrobić. Może po pierwszym spotkaniu otworzymy, a więc lećmy może do spotkań. Momencik, zobaczmy, jak ten skład by mógł się prezentować. Dajcie mi chwilkę. Zagrajmy może, może w taki sposób. Wchodzi Zidane na wypożyczeniu. Wykorzystajmy to wypożyczenie na tą chwilę. Może niech tak zostanie. Zobaczymy, jak to tam dalej. Znajdziemy jakieś rozwiązanie, gdzieś ulokowanie tych pieniędzy. Mamy praktycznie no osiemset tysięcy. Praktycznie no, mamy te osiemset tysięcy. Może inwestycja jakaś cudowna tutaj nam się trafi. Zobaczymy jakiegoś sensownego nowego zawodnika. Warto by przetestować. Zobaczmy, czy będzie się troszeczkę przyjemnie grało, czy niestety to już nie jest nam pisane. Haaland niestety zablokowany. Aha, to fajnie, Ewa Pajer. Wow. Mhm. Fajnie, Zizu. Ta dziura ładna z twojej strony. No nie mógł tego strzelić, nie mógł. Zbyt bardzo tu poszedł. Yy, ostry kąt. Serio, kurwa, to było duży jar podanie. Okej. Ja nie wiem, co ten Buffon robi. Aha, ja miałem, bo w sumie Courtois trzeba tu wpuścić. Będziemy... Na pewno na ligę weekendową Buffon już nie wyjdzie. Znaczy, mam nadzieję, że tak będzie. Że znajdę zastępstwo jakieś sowite. Haaland? Czy się rozpędzi? O Boże święty, jak on jest kasowany, nie? Gdzie ta fizyczność, proszę Państwa? Gdzie to jest w ogóle? Nie ma tu nic. Trzeba sobie to powiedzieć. Haaland? Wszyscy go doganiają. Po prostu to jest okropieństwo. No, nie wiem. dziewięćdziesiąt dziewięć biegu. Palił, co? Haaland! No brawo, no. Pff. Bo jak ty byś tego nie sfinalizował, no to bym już miał bardzo duży niepokój. A to się tnie po prostu. Teraz się przycięło tak strasznie. Ten początek, nie wiem, nie wiem, czy to jest spowodowane na tą chwilę. Musi, tak, tak jest. Nie, nie możemy znaleźć alternatywy po prostu.
Neto. Neto! Oj, myślałem, że się przesunie i dlatego był strzał po krótkim. Ewa Pajor. Zobaczcie to tempo. Ona ma ponad dziewięćdziesiąt. Ale nie ma, nie ma tego. I ta główka Haalanda. Ponad dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt dziewięć, przepraszam bardzo. Tak, jak jest, jeśli chcemy być dokładnymi, to tak, to właśnie dziewięćdziesiąt dziewięć. Pierwsza połowa pod nasze dyktando, ale to nie jest to nadal. Bardzo dziwnie, źle. Brakuje nam, brakuje. Tego jakby tej przyjemności, nie ma czegoś takiego. No i co? Pedro Neto. <laughs> Cudowne przyjęcie do przeciwnika. Ładnie przyjął temu przeciwnikowi. No to trzeba przyznać, no, że pod takim względem to nasi no, są specjalistami, żeby ułatwić grę, ale nie sobie, tylko drużynie przeciwnej. To trzeba naprawdę chylę czoła. Tą wybitną jednostką, jeśli o takie coś chodzi. Haaland? Haaland! Ach, nie wiem, naprawdę nie rozumiem tego piłkarza. Jestem zaskoczony, zdegustowany. Czy on będzie strzelał, nie będzie strzelał? Ten będzie strzelał oczywiście. Proszę. Pierwszy strzał pra- prawdopodobnie przeciwnika na bramkę. Od razu gol. No widzicie, co tu się dzieje. My wchodzimy... Oho, no właśnie, to jest nasz odbiór. Boże święty. Zobaczcie, gdzie my mamy zawodników w ogóle. Środek, po, środek obrony nasz. Przepraszam, ale jestem zniszczony już. Pierwszy mecz. Ewa Pajor. Ale ludzie, to jest straszne. No. Haaland. Oczywiście, że nie trafi Haaland. Żal, żal P L, po prostu żal. Katastrofa, po prostu katastrofa. Wygrane mecze praktycznie bez żadnego zagrożenia ze strony przeciwnika. My nie jesteśmy w stanie już nawet wygrać, bo no tak to wygląda, że to jest tak straszne. No dobrze. Zagramy jeszcze mecz, zobaczymy z jakim rezultatem, ale no zrobimy najpierw oczywiście tutaj to. Zobaczmy. Ale poprzedzając, przepraszam bardzo, zrobimy pięć informów. pięć informów, bo mamy biedę. Zrobimy pięć informów. Zobaczymy, co z nich wyleci. Ostatni pik z drużyny tygodnia. Nie pik, paczka. Zrobiona, więc otwórzmy te pięć. I później zobaczymy, co wyleci z party baga. A więc od pierwszego, czy będzie walkout? Ok, pierwszy walkout. L O. No dobra, ale to pozwólcie, że będę przewijał, bo to troszeczkę tu tego jest. Zobaczymy, czy trafimy coś sensownego i ile będzie walkoutów.
Nie mamy, ale mamy informy, a informy są przydatne, bo no problem, problem z nimi niestety. Robimy party baga, zaraz zobaczymy, czy z niego poleci to samo. A więc kończymy zmaganie o party baga. Zobaczmy, czym nas to uraczy. Troszeczkę musieliśmy stracić finansów. Mam nadzieję, że psychicznie nas to odbuduje ten traf. Okej, jest chyba coś potężnego Donnarumma, okej. Okay. Tak sądzę, ale fajnie go trafić. Kolejny drugi. Lewandowski. O tak, to jest to chyba. No ale potrzebujemy jeszcze, może, no już tu nie, tu już nie. Ale zobaczmy, porównajmy te ceny tych dwóch pięknych zawodników. Prosty wybór. Lewandowski sto siedemdziesiąt trzy tysiące, Donnarumma trzydzieści, trzydzieści osiem i pół, więc Robert Lewandowski i wchodzi, sądzę, do naszego pierwszego składu. No dobrze, zagrajmy po takich roszadach <laughs> i zobaczymy, jak to wyjdzie. cztery cztery dwa, Carragher wchodzi do obrony na tą chwilę. No zobaczmy, czy tutaj jest w stanie coś tu się wydarzyć pozytywnego po tej może roszadzie. Może Lewandowski tutaj troszeczkę Haalanda pobudzi. Haaland został, dostał inny styl gry myśliwego, żeby był szybszy, bo do zwinności to nic nie daje. Także ten motorniczy może takie oto rozwiązanie. I tutaj ktoś się skusił albo... Nie, no to jest po ewolucji, nie. Czy w trakcie ewolucji Ramirez. Ta propozycja, jaka tam była. Przetestujemy naszego nowego napastnika, czyli Roberta Lewandowskiego. Lewy. Lewandowski. Haaland niestety nie, ale czy tu Pedro Neto? Chyba faul. Tak. I to dosyć ostry. No Rafinha, jak fajnie to wszystko wyszło, tylko czemu on tak uderzył? A czemu mi Mendiego tak wy- wytransportowało? Bardzo dziwnie. Boże święte, ja, ja ich nie rozumiem. My wpuściliśmy Courtois, a zobaczcie jego zachowanie, co on tu zrobił. Czyli kolejny ręcznik. Czyżbyśmy mieli samych, same ręczniki w zespole? Lewy! No to niestety u nas tylko. Zobaczmy zmiana na defensywny. No, no bo... Nie wiem, naprawdę, co tu się dzieje złego. Neto. Słupek. Ej, no bo nie wiedziałem, że to przejdzie, nie? To taki było już nieudolne. Nie no, to jest Haaland. No nie, on się nie przepycha, on nic nie robi. Gdzie, skąd ta cena jego jest? Lewy?
Lewy! Brawo! Się zostawił fajnie, ale no nie wygląda to dobrze. Ale Lewandowski fajnie chodzi. Ogólnie mi się podoba, jak na razie. Okej, strzeli na gola. Oj, Courtois! Proszę. No ale raczej, niestety, panie Courtois, po tym, co tam się dzieje, po tym, co, pan, co z panem doznaliśmy, no to ja podziękuję. Ja podziękuję chyba jednak, żeby pan bronił naszej, naszej bramki. Ale <laughs> zobaczcie, jaka tu jest japa! Boże! Tam chyba z czterech czy pięciu było jego zawodników, naszych żadnych. To jest coś strasznego, ale no co jak co Courtois pod względem wybiegania do tych piłek jest niesamowite. Haaland! O pierdolę, nie. To już nie jest śmieszne, panowie, no to nie jest śmieszne. Co ten Haaland robi? Lewy! Rafinha. Rafinha! No brawo, dziękuję, dwa jeden. Taka dziura, że musieliśmy to wykorzystać, ale Van der Sar wchodzi do nas do zespołu, no nie ma, nie ma szans, że nie. Rafinha! No i, i to ten Desailly, on chce bronić, chce grać w piłkę, to jest też inter, interesujące, że no niestety u nas czegoś takiego nie, nie było. Netto, a mamy... To było zostawianie się naszego piłkarza. Widzi, widzieliście to, jak on pięknie się zostawił? A no tak, no dobra. Myślałem, że to jest szybszy zawodnik. I zero zainteresowania w ogóle pomocników do... A, okej, fajny odbiór. Okej, fajny odbiór. No i tak to wygląda ta gra niestety. Tak to wygląda ta gra. Ja pierdolę. No i zobacz, no ja tam stanąłem. Nie, no weźcie mi to, kurwa. Nie, no weź. Boże święty. Neto, brawo, wow, strzeliliśmy gola nim w końcu i to chyba ze słabszej nawet uderzył. Co tu się wyleje? No wylało się już, już na, tak na dzień dobry. Na start. Piękny wylew. Też ładnie to... O! Ładnie to wy... O, ale te odbiory, to jest to. To jest to, proszę państwa. To są te odbiory naszych defensorów. Piękne. Zizu! Brawo! Wow. cztery trzy. Robimy zmianę, bo to się wyleje zaraz. To się wyleje. Taki mecz. No my chcemy po prostu punkty zdobywać, tak? Bo to się mówi, ale to daleko, dużo nie brakuje, żeby nie zdobyć w ogóle żadnych ulepszonych nagród. Dużo nie brakuje. Chcemy wygrać ten mecz, ale ryzyko wylania się patologii no jest tak potwornie duże. Ale zobaczymy, jak tu rozegra przeciwnik. A no zobaczcie ten odbiór. Już to...
Wow, piątka obrońców. Boże święty, weźcie mi. Sosa! Pojebany mecz. Tyle jestem w stanie tu chyba wykrzesać z tego. O co tu chodzi w tej grze? Naprawdę coś strasznego. Mamy zwycięstwo. Puh. No, odstrzelić się to jest mało. Tu nie idzie grać. To jest coś okropnego. Przyciśniemy gdzieś tutaj, żeby zdobyć te ulepszone nagrody, ale to jest katorga. Nie mam pojęcia naprawdę, jak to zrobić, żeby oni wyglądali. Lewandowski jestem zadowolony, to na pewno. Pod takim względem, no to możemy tutaj pomyśleć. Nie wiem, no mamy, widzicie sami, środek pola nieistniejący, praktycznie nie ma ich na boisku. Pedro Neto gra bardzo przeciętnie do tej pory. Jestem rozczarowany. Widzicie, że to nie należy do najlepszej, do najłatwiejszej gra tym zespołem. Mam nadzieję, że u was, chociaż ci zawodnicy fajnie w tym środku pola, jeśli chcą się pojawić do gry i chcą grać, no bo to jednak jest dosyć istotny, istotne miejsce na boisku, żeby gdzieś tu tej rywalizacji nie przegrać w środku pola, to mecz na pewno będzie łatwiejszy do rozgrywania, ale jeśli nie masz zawodników w ogóle na tych pozycjach, no to jest troszeczkę ciężko. Z tego miejsca jeszcze raz dziękuję serdecznie. Zapraszam do lajkowania, do subskrypcji. Życzę Wam miłego dzionka. Widzimy się już jutro, kolejnego dnia. Mam nadzieję, że uda nam się osiągnąć ulepszenie nagród. Zobaczymy, jak to wszystko finalnie się potoczy. Dzięki jeszcze raz. Pozdrawiam serdecznie. Narka, hej, cześć.